Witam w kolejnym odcinku Minecraft Horror Mapy. Oczywiście w dzisiejszym odcinku zagramy sobie na mapie pod nazwą Leśny Straszny Las, coś takiego. Nieważne, nie pamiętam nazwy. Oczywiście. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, zapraszam na Discorda, możecie wysłać fanarta albo mapki na moją pocztę. No i tyle w temacie. Wiem, podobne lobby oto innego, no ale trudno. Chmury off. Okej, wszystko włączyłem. Wraz ze swoim przyjacielem autorem postanowił spędzić noc w domku letniskowym, umieszczonym w środku lasu, z dala od cywilizacji. Wszystko układa się po twojej myśli, lecz po jakim czasie dowiadujesz się strasznej prawdy o tym miejscu. Startujemy. No i znów to samo jak zawsze. RK. Rozprintowana, wyłączona została. W sumie czekajcie. Dobra, teraz taki mroczniejszy. Jest tak się nie Minecraft, ale nie wiem, czy nie jest za ciemno teraz. Ktoś tam mnie dzwoni pewnie, Artur, odbierz pyk. Halo? No siema, brachu, kiedy będziesz na miejscu? Właściwie tu już jestem. No to świetnie, no bo akurat otwieram piwo na powitane. Ej, poczekaj, bo słyszę jakieś odgłosy, pójdę to sprawdzić. Może lepiej poczekaj na mnie i razem to sprawdzimy? Oczywiście, sam poszedł. Halo, słyszysz mnie? No tak, bateria w telefonie padła, no i cóż, tak i tak zaraz będę na miejscu. No i Artura zjadł łyczyki. Miło było poznać Artura. To małżeństwa Betty i Henry Miller. Ciekawe, czy to... Miller. Ciekawe, gdzie jest Artur. Powinien na początku przeszukać parter, później pójść na strych, a na końcu zajrzeć do piwnicy. Pokój numer 1. Pusty, niczym nie wiem. Co? Książka. Notatka 3. Lampkę zapalimy. Notatka 2. Co, chcesz to być notatka 3? 1? Nie widzę jej. Notatka 1. Czemu marionetka się pojawiła? Co to do jasnej cholery było? Jestem pewien, że widziałem jakąś osobę za oknem. Notatka 4. Pyk, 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 pyk. Zaraz wszystkiego się dowiemy. A, wybite okno. Czyli jest tu zimno. Ja powinna być notatka numer 1.
Okej, boję się gdziekolwiek ruszać. Nie chcę aktywować innych jakiego skryptu, który mi to skasuje. 30 lipca 2017 roku. Dzisiaj wraz z Henrym wzięliśmy ślub. Urządziliśmy skromne przyjęcie i wraz z przyjściem nocy Henry zabrał mnie w tajemnicze miejsce, które zbudował dla niego jego ojciec. Gdy dojechaliśmy, Henry zaprowadził mnie do pięknego domu, znajdującego się w samym środku lasu. Notatka numer 1 schowana. 30 lipca 2019 roku. Ten domek miał coś w sobie, co spodobało mi się od razu, gdy tylko ujrzałam. Był niesamowity. Wraz z Henrym postanowiliśmy zamieszkać w nim bez zbędnej dyskusji i spędzić w tym miejscu całe nasze życie do końca naszych dni. 10 lipca. Dzisiaj mija tydzień, odkąd z Henrym jesteśmy małżeństwem i mieszkamy w tym domu. Bez dwóch zdań jest to najlepszy tydzień mojego życia i chciałabym, aby tak jak jest teraz było już na zawsze. 13 lipca. 10 dni po naszym ślubie wszystko zaczęło się sypać. Przez jedną wiadomość, która wszystko zmieniła. Nasze przyjaciele poinformowali nas o wypadku samochodowym, w którym zginęli rodzice mojego męża Henryka. Nie mógł tego znieść, zaczął rzucać talerzami, wybił okno oraz zaczął mnie obrażać i obwiniać za ten wypadek. No rozumiem, to w końcu ona chciała tutaj zamieszkać, czyż nie? 16 lipca. Kilku dni nie powiedzieliśmy do siebie ani jednego słowa. Henryk ciągle wychodzi na całe dnie do swojej szopy, która znajduje się za domem, i wpadł w uzależnienie od alkoholu. Ilość pustych butelek po piwach, które wypił w ciągu tych dni, robi wrażenie. Robi wrażenie! Mówię wam to. Wrażenie robi to. Ile? Najpierw partner, później piwnica. Robimy tak samo, jak twórca nam nakazał. Muszę tam iść. Chyba dawno tutaj nikt nie sprzątał. Nie można ani przeskoczyć, ani nic. Ale skrzynka. Notatka numer 6. Nie da się uniknąć tych pajęczyn, ajajaj. Notatka numer 7. 11 lipca. Dzisiaj, gdy chciałam z nim porozmawiać, odszedł ode mnie bez słowa, a ja postanowiłam nie odpuszczać i gdy stał na schodach, złapałam go za rękę. Henry spojrzał na mnie wzrokiem, jakby to ja zabiła mu rodziców, i po chwili popchnął mnie, przez co spadłam wprost na sam dół schodów. Zaczynam się go bać. Przez ten wypadek mam mocno obitą rękę oraz plecy. Nie wiem, co mam zrobić, nie chcę już być z tym człowiekiem. W dodatku, gdy dzisiaj popatrzyłam przez okno, zobaczyłam, jak Henry się okalecza.
Czyli stracił mózg. Został jego mózg spalony. Czyli w piwnicy powinna być ósemka. Automatycznie zamykanie. Coś leci po schodach? Czy ktoś tutaj jest? Ktoś ewidentnie ktoś sprintował. Każdy wie, Minecraft player, że w piwnicy się nie sprintuje. To całe Betty miało nieźle przesrane z tym Henrym, a co, jeśli to właśnie jego widziałem za oknem? Oj. Nie możemy tam pójść. Znaczy możemy to zabrać w sumie. Ale ósemki nie ma. Może jest... Tutaj może jest ósemka. Jest ósemka, dobra. Więc czytam. 21 lipca, dzisiaj z rana postanowiłam spojrzeć na jego okaleczoną twarz i powiedziałam mu, że chcę stąd wyjechać, po czym tak się wkurzył, że miałam ochotę uciec z tego miejsca jak najszybciej. Złapał mnie przeraźliwie mocno za rękę i uderzył prosto w twarz. 21 lipca rozpłakałam się w samotności, lecz ta samotność nie trwała zbyt długo. Na dworze słyszałem, jak wykrzykiwał moje imię, a gdy wychyliłam się, by go ujrzeć, zobaczyłem, co trzymał w dłoni. Był to topór, który miał na sobie wiele krwi. Szybko schowałam się w piwnicy i czekałam na rozwinięcie sytuacji, aż w końcu wszedł do domu i krzyczał, abym się pokazała. Ja natomiast siedziałam w ciemności, która mnie otaczała, i czekałam, bo wiedziałam, że mnie znajdzie i wiedziałam się, co mi zrobi. Okej. Jak przeczytaliśmy wszystkie książki, można ruszać w przygodę. Nie lubię. Czemu, twórco mapy, postawiłeś mi tutaj pajęczyny pod nogami? Ciemno jest tu. Nie, muszę uruchomić wam jednak ten o. A w sumie na odcinku to zrobię. Pokażę wam, jak bardzo się zmienia to pyk. O, teraz lepiej widać. Dobra, widzicie trochę jaśniej niż ja. Cyk, cyk, cyk. Ale długa ta piwnica, oni mają, ja nie wiem. Dobra.
Gościu, nawet nie wiesz, jak mnie przestraszyłeś. To cepie witają za oknem. Czego ty ode mnie chcesz? Nie znam. Wtargnąłeś do mojego domu, tak bezpański pies. I jeszcze pyta, czego chcę? Chcę, abyś otrzymał nauczkę, taką jaką otrzymał twój przyjaciel. Co mu zrobiłeś? Mów. Twój przyjaciel jest w opuszczonej kopalni. On ci powie, co mu zrobiłem. A no tak, jak mogłem zapomnieć, przecież bez języka nic nie powie. Jesteś psychopatą, przecież to jest domek letniskowy. Każdy ma prawo tu przyjechać i spędzić noc. To nie jest domek letniskowy. Twój przyjaciel tydzień temu wspomniał, że po górach w okolicy i znalazł ten dom, a dziś przyjechał tu wraz z tobą. Czyli ta gadka Artura o domku letniskowym ściema? Widocznie chciał spędzić noc za darmo w samym środku lasu. To czemu? To nie zabije nas! Jesteśmy tu przez przypadek. Zaraz, zaraz, czyli to tobie w notkach pisała Betty, więc to ty jesteś Henry. Jesteś zbyt ciekawski, ale masz rację. A ty, jeśli chcesz się jeszcze spotkać ze swoim przyjacielem, to spiesz się i pięknie do opuszczonej kopalni. No, dobra. Henry, uspokój się. Ciekawe, to sobie idziemy. No tu jest tyle krwi, albo raczej kogo ona jest. Możliwe, że to jest Benny. Czy jak tam miała? Rip Penny Miller, moja ukochana. A więc tutaj Henry pochował Penny i jeszcze raczył napisać moja kochana, ukochana. Racja. No dobra, gdzie jest kopalnia teraz? Aha, dobra, chyba wiem gdzie. Szczerze nas nie powinien kaleczyć, bo jesteśmy tutaj przez przypadek. A Artur jeszcze się jeszcze trzymał. Ciekawe to wygląda. Te ślady krwi nie oznaczają nic dobrego. No to czekaj, tutaj mu obciął język, po czym on uciekł tam. Jak tutaj jest... Albo... Są dwa opcje. Pierwsza opcja, mu obciął język się tam i on uciekł tędy. Druga opcja, tutaj obciął język i tam poleciał. Głąb. Nie można? Nie, można tutaj. No to nic nie ma. Zaraz coś jaram. Kilof. Iron Bars. Mogę breakować, tak? Tak.
Nie no, to chyba nie ja. My będziemy już z pracy ten. Na górę pójdę. Ciekawostka, tak to jest. Tutaj nic nie ma. Pyk, pyk, pyk. Muszę przedostać się na drugą stronę. Dlatego mamy kilof. Wykopiemy całe, a czemu nie? Pyk, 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 pyk. Ha. Dobra, lecimy. Pyk, pyk, pyk. Dużo krwi. Inaczej keczupu. Artur? On nie ma uciętego języka, on ma łeb ucięty. To nie miało tak wyglądać. Muszę stąd uciekać, ale obiecuję, że wrócę po ciebie. Przecież po co masz wracać? Aż tak ci się spieszy? Spokojnie, Henry, może porozmawiajmy. Twój kolega też chciał porozmawiać, a widzisz, jak skończył. Spokojnie, zadzwonimy na policję i jakoś się to wyjaśni. Pójdziesz do psychologa i wszystko będzie dobrze. Myślisz, że pójście do psychologa usunie moją przeszłość mordercy? Już zawsze będę postrzegany jako morderca, jako potwór. Każdy powinien otrzymać drugą szansę, nawet ty. No co jeśli ja tego nie żałuję i nie będę żałował zabicia ciebie? Zabił mnie? Jakiś czas później. Posterunek, sala przesłuchań. Dzień dobry, Henry. Przyszedłem przeprowadzić z tobą krótką rozmowę. Skąd wiedzieliście, gdzie przebywam? Znajomi dwóch turystów, których zabiłeś. Znajomi dwóch turystów, których zabiłeś, zaniepokoili się i zadzwonili do nas, abyśmy sprawdzili okolice twojego domu. Ale pozwól, że to ja będę zadawał pytania, więc czemu zamordowałeś swoją własną żonę? Nie radziłem sobie ze śmiercią moich rodziców, po ich wypadku została mi tylko ona, a gdy chciałem wyjechać, nie A gdy chciała wyjechać, nie potrafiłem znieść myśli, że zostanę sam. Po wybuchu agresji zabiłem ją, ale żałowałem tego. Dopóki nie zrozumiałem, że to nie ma sensu i od tamtej pory przestałem żyć przeszłością. W takim razie co zrobili tobie ci dwaj turyści, których tak zabiłeś? Przypomnieli mi o przeszłości, o której chciałem zapomnieć. Nie wchodziłem do tego domu od śmierci Benny, a gdy jeden z nich do niego wszedł, musiałem dopuścić się tego czynu. Dobrze, więc zadam ci ostatnie pytanie, Henry. Czy było warto? Tak. <laughs> Czy było warto? Oczywiście, było warto. Zabił trzech ludzi, no to jakim cudem, no. Noc w lesie, by Lewy Gaming. No, jest leworęczny najwidoczniej. Dlatego gra lewą ręką. O, koniec mapy. Fajna historia. Nie żałowałem, że to rozegrałem. Że jakieś szmaragdy. Powinienem grać na shaderkach. Możemy odpalać shaderki, why not? Command bloki jakieś inne. Odpalić shaderki? Odpalę, odpalę, już. Szczerze, nie odczuwam lagów. Ej, nie odczuwam lagów, nagrywając 16 FPS-ów. Wow. No, klima jest. Teraz na innych shaderkach, no lekkie spadki są w OBS, ale to chyba tymczasowo. Nie, cały czas są spadki FPS-ów. To znaczy nie widzicie tak samo jak ja, szkoda, że nie widać tego samego co ja. Te świeczki nie są takie bardzo świetne, ale tak się bardzo nie świecą, jak wy widzicie. Ja widzę normalnie, takie fajne oświetlenie, wy widzicie bardzo jasno. Nie no, mi się podoba. U was to może być bardzo jasne shaderki, ale u mnie są ładne. Ja wyłączę wam ten efekt. Okej, wyłączyłem efekt. No, fajne to wszystko wygląda, już nie tak. No, mniej więcej tak samo jak ja widzicie teraz. Książka ma złotą poświatę taką. Poświatłę, poświatę. Dobra, never mind. Nie, komplementary shader są bardzo fajnymi shaderkami. Taka mgła jest. W sumie taka mgła, no fajna, mogłaby. Trzeba zrobić te no, shadery. Minus shaderów tych to poświetlone te ruty. Ciekawe, co mają służyć, żeby pomagać graczowi widzieć diaksy, złoto i tak dalej, czy raczej jako kryształki to ma służyć? O to wszystko.
No, mniej więcej tak wyglądają complementary shaders. Command bloki też fajnie wyglądają, zmieniają kolorki. No i to, dobra, dziękuję za oglądanie filmiku. Zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Zapraszam na Discorda, możecie wysłać pocztę, fanarta albo mapkę na pocztę. Elo, elo.